Pochwalony Jezus Chrystus. Koniec tygodnia, piątek Wielkiego Postu. Zbliżamy się cały czas w drodze krzyżowej, idziemy krok po kroku za Jezusem. Dzisiaj wielu z nas będzie na drodze krzyżowej. I w Ewangelii słyszymy, jak Żydzi porwali kamienie, aby Jezusa ukamienować. Odpowiedział im Jezus: ukazałem wam wiele dobrych czynów pochodzących od Ojca. Za który z tych czynów chcecie mnie ukamienować? Odpowiedzieli mu Żydzi: nie chcemy cię kamienować za dobry czyn, ale za bluźnierstwo. Zobaczcie, że Pan Jezus pokazuje: czynię dobro, a wy mnie chcecie zabić. Czynię dobro, a wy mnie chcecie unicestwić. Dlaczego? Oni mówią: mnie za dobro. Dobro, okej, ale za to, co głosisz, jaki jesteś, że w tobie jest bluźnierstwo, że nazywasz siebie Synem Bożym. I to jest zestawienie, które bardzo często jest w naszym życiu. Ktoś z nas się stara, robi dobro, w domu się tyle poświęcasz, a ktoś zauważa jakiś twój szczegół, detal, być może jakiś defekt, który masz, może jakąś nieumiejętność, z którą sobie nie możesz poradzić, ale w wielu rzeczach się starasz i w pewnym momencie widzisz, że ktoś mówi: ja cię krytykuję nie za to, co ty dobrego robisz, tylko za to zło, które robisz, za to, co jest złe w tobie. I owszem, czasami jest tak, że jest jakaś krzywda, ale bardzo często jest to jakiś taki efekt tego, że po prostu dwoje ludzi jest koło siebie, a gdzie dwóch Polaków, tam trzy zdania. I to powoduje, że są jakieś nieścisłości, niesnaski, które gdzieś trzeba przełknąć, przyjąć i iść dalej. Żydzi, patrząc na Jezusa, widząc Jego dobro, to dobro mówią: dobrze, dobro jest, ale my to bierzemy na bok. Widzimy zło w tobie i to będziemy podkreślać. To się dzieje z Panem Jezusem i dlatego idzie na krzyż dla naszego zbawienia. Tym jest droga krzyżowa, za dobro, które uczynił, chociaż Żydzi mówią, że to nie za dobro, tylko dobro dobrem, ale my widzimy w nim zło i za to zło jest ukrzyżowany. Popatrzmy tak na siebie, na nasze życie, na nasze zachowanie. Być może tacy jesteśmy dla drugiego człowieka. Być może nas ktoś tak traktuje. Niech ta Ewangelia poprowadzi nas do zjednoczenia z Jezusem. Bardzo istotne, co podkreślam teraz, jest współodczuwanie z Panem. To jest takie ignacjańskie, tego uczy święty Ignacy. Współodczuwaj z Chrystusem na Jego drodze. Na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam dzisiaj na drogę krzyżową. Tutaj możemy kliknąć, żeby przeżyć ją. Bądźmy w tym razem, w tym doświadczeniu, albo też tutaj jest utwór Mocnych w Duchu, który nas poprowadzi do głębszego spotkania z Panem. Do zobaczenia.